Czy te liczby rosną? Ponieważ wykład miał być bardzo elementarny i opierać się tylko na ułamkach, to pytanie, czy wszyscy wiedzą, że te liczby są coraz większe. Ponieważ nie należy ufać e, odpowiedziom z publiczności, to ja pokażę. Ale ponieważ też jestem leniwy, to ja pokażę tylko dla dwóch pierwszych. A później e, zrobię coś, czego nauczyciel matematyki robić nie powinien, ale powiem, zaufajcie mi, że dalej tak będzie. Więc skąd wiadomo, że dwie trzecie są większe od jednej drugiej? Jak porównać takie liczby? No tu jest i całość dzielona na dwie części, i tu jest całość na trzy i wybierane dwie z tych części. No to musimy znaleźć coś, co pozwoli nam porównać liczby, które dzielą się na dwa i na trzy. To jaka to jest liczba najmniejsza, która tak się dzieli? No, liczba sześć. Czyli tu mamy jedną drugą, więc podzielimy sobie taki odcineczek na dwie części, tu na trzy, oczywiście równe. No i skoro mamy porównywać, no to to musi się dzielić na sześć, czyli tą część na trzy, a każdą z tych części na dwie podzielimy. No i widać, że mamy teraz identyczne twory. Skoro mamy wybrać jedną z tych dwóch, no to znaczy to jest tu. A skoro mamy wybrać dwie z trzech, no to tu były trzy, tu była ta jedna z trzech części, druga z trzech części. No to widać, że tu jest więcej, prawda? Wystarczy to położyć na odcinku. Więc dwie trzecie jest większe od jednej drugiej. Tak a propos, to co ja zrobiłem, to jest nic innego, tylko pokazanie, skąd się bierze coś takiego dziwnego przy ułamkach jak wspólny mianownik. I to taki bardzo sympatyczny, bo najmniejszy z tych, które w ogóle mogą być wspólnymi mianownikami. Także widać, dlaczego właśnie i jak się szuka tych wspólnych mianowników. No tyle, że w szkole, jakbyśmy za każdym razem to rysowali, trochę czasu by to trwało. Dlatego już jak jeden mądry do tego doszedł, no to później już troszeczkę szybciej pokazuje się, jak można to robić. Podobnie można pokazać, że dwie trzecie jest mniejsze od trzech czwartych. To jest mniejsze od czterech piątych. No dobrze, czyli wiemy, że te liczby rosną. No ale czy one też rosną do nieskończoności?
Chyba nie. Dlatego, że zawsze jest tak, że ten ułamek ma mniejszy licznik, większy mianownik. Więc no, one się jakoś tak dziwnie zachowują. A w dodatku, jeżeli zapiszemy je sobie w ten sposób, jedną drugą jako jeden minus jedna druga, dwie trzecie jako jeden minus jedna trzecia, trzy czwarte jako jeden minus jedna czwarta i następną jako jeden minus jedna piąta i tak dalej. To widać, co się z nimi dzieje. Tak naprawdę to są liczby, które powstają przez odejmowanie od jedynki pewnych ułamków i widać, że te ułamki już się stają coraz mniejsze. Czyli czy kiedyś przekroczymy jedynkę tutaj? Nie. No to widać, że wszystkie te liczby, co z tego, że rosną, ale one do nieskończoności niestety nam nie pobiegną. Na pewno wszystkie te liczby będą mniejsze niż jeden. Więc widać, że to wcale nie jest taka prosta sprawa wiedzieć, że obwód śnieżynki kocha rośnie. To trzeba jeszcze wiedzieć, jak on rośnie. Bo może się okazać, że jednak urośnie nam do tych dziesięciu miliardów i co potem? No dobrze, to jak można się przekonać, to jak, jak ten obwód nam rośnie? Spróbujmy przyjrzeć się różnicom między wyrazami. Ja powtórzę, albo może od razu skorzystajmy z tego faktu i z tego. Czyli różnica między czwartym a trzecim krokiem w tworzeniu śnieżynki. Jak wygląda? W czwartym kroku mieliśmy trójkę i trzy razy powtórzone cztery trzecie. Ja je zapiszę w nawiasie. Będzie lepiej widać. A w trzecim kroku trójkę i dwa razy cztery trzecie. Widać, że ten element, jak już zresztą wcześniej zauważyliśmy, i ten element powtarzają się w tej różnicy. To w takim razie można je zapisać tak.
To jest to, co się powtarza i tu, i tu. No i użyjemy sobie takiego nawiasu. To nam się powtórzyło i było mnożone przez cztery trzecie, a to zostaje w takiej postaci, jak jest. Czyli odjąć jeden. No to cała różnica cztery trzecie odjąć jeden to jest jedna trzecia. Okazuje się, że to jest cztery trzecie razy cztery trzecie. To jest różnica między czwartym a trzecim krokiem. Jak wyglądałaby różnica między piątym a czwartym krokiem? No, ten element byłby elementem wspólnym, tu wyłączonym i dostalibyśmy taką samą różnicę dalej. W efekcie różnica byłaby cztery trzecie razy cztery trzecie razy jeszcze raz cztery trzecie. Każda z tych liczb jest większa od jedynki. Tak? Czyli okazuje się, że w tym mnożeniu zawsze dostajemy iloczyn liczb większych niż jeden. Co w takim razie się okazuje? Że różnice między kolejnymi wyrazami rosną także. No to teraz pozbierajmy sobie parę faktów. Mamy piękny płatek śniegu. Wiemy, jaki prezent sprawił nam Helge von Koch. Zaciekawiło nas to i policzyliśmy, postanowiliśmy policzyć obwód. Liczymy ten obwód, liczymy i okazuje się, że przy pierwszych krokach wydaje nam się, że rośnie. Sprawdzamy, czy tak będzie zawsze. No i okazuje się, że jeżeli popatrzymy na postać tych wyrazów i jak one powstają, to każdy kolejny obwód będzie coraz większy. No ale pojawia się wątpliwość, czy one rosną tak, czy tak. Okazuje się, że jeżeli porównamy różnice między wyrazami, to te różnice rosną. No to jaki wniosek? Jaki jest obwód śnieżynki Kocha? Nieskończony. Tu wyrazy rosły, a różnice były stałe w przypadku liczb naturalnych. I wiadomo, że liczby naturalne, że liczby naturalne dążą do nieskończoności. Jeżeli tu mamy wyrazy rosnące, czyli obwód śnieżynki Kocha w tych kolejnych krokach jest coraz większy i w dodatku różnice nie tylko, że nie są tej samej wielkości, ale jeszcze także się zwiększają. No to przepraszam bardzo, ale okazuje się, że w nieskończoności obwód śnieżynki Kocha jest nieskończony.
I to jest niesamowicie ciekawy fakt, dlatego że samej śnieżynki w nieskończoności nie dotkniemy. Ale potrafimy prostymi metodami pokazać, czy poradzić sobie z wyjaśnieniem sprawy, która polega na tym, żeby zorientować się, jaki on może być, obwód tej śnieżynki. I okazuje się, że jest nieskończony. To dość niesamowita rzecz, prawda? Ja jeszcze raz powtórzę. Obiekt, który na pewno zmieści się na tej tablicy, ma nieskończony obwód. Jak do tego doszliśmy? Czy użyliśmy jakiejś niesamowitej wiedzy? Nie. Potrzebne były tylko ułamki, no i znajomość paru faktów, na przykład jak się mnoży liczby przez nawiasy. Nic więcej. Wszystko, do czego tutaj doszliśmy, jest sprawą naszych umiejętności, odpowiednio zastosowanych narzędzi, jakie mamy w ręku. Także odkrycie, jakiego dokonaliśmy, jest takie, że obwód śnieżynki Kocha jest nieskończony. Piękna rzecz. Matematycy bardzo lubią takie odkrycie. E, ja jeszcze raz zwrócę uwagę na to, co mnie właśnie bardzo interesuje w kształceniu matematycznym. To znaczy to, że do rzeczy zdawałoby się trudnych można dojść zupełnie elementarnymi metodami. Wystarczy tylko chcieć i odpowiednio przyglądać się tym rzeczom, które mamy w ręku. Jaka matematyka jest tutaj ukryta? No, po pierwsze, jeżeli ktoś e, chciałby podłubać jeszcze przy tym temacie, to pierwsze zagadnienie, jakie polecam, to jest zorientowanie się, co się dzieje z polem śnieżynki Kocha. Dlatego, że widać, że no, jak dodajemy trójkąciki, to to pole też się zwiększa. Ale tu już jest jak fajnie. Czy to pole może być nieskończone? Nie. Przykład to, co tu jest, prawda? No już ta śnieżynka za to koło nam nie wyjdzie, nie ma szans. W związku z tym pole na pewno jest liczbą rzeczywistą skończoną.
E, jakiej matematyki tutaj użyliśmy? Tak naprawdę przy ułamkach ci, którzy będą mieli ochotę, mogą zauważyć, że przy tych kolejnych krokach taką, taki fakt. Niektórzy ludzie, a są tacy, mogą zapisywać czy używać pewnych wzorów do opisu e, takich formuł. Takie wzory nazywają się wzorami na ogólny wyraz ciągu liczbowego. Jeżeli kogoś to zainteresuje, to zapraszam, można sobie samemu podłubać w tym temacie. Jak to działa? No, to jest nazwa takiego ciągu liczb, a n jest tylko kolejną liczbą naturalną, która opisuje taki ciąg. Podstawiając tutaj kolejne liczby naturalne, otrzymujemy wartości obwodów w kolejnych krokach tworzenia śnieżynki Kocha. Co więcej, tutaj już mamy coś, co nazywa się potęgą, prawda? Więc jeżeli ktoś już jest na tym etapie kształcenia, to wiadomo, co z tymi potęgami się robi. Następna rzecz. Taki ciąg, którego tu nie pokazywaliśmy, dopiero teraz o nim sobie możemy powiedzieć, nazywa się ciągiem geometrycznym. E, jeszcze inaczej, taki ciąg, który tu powstawał, może być zapisany w ten sposób. To jest inny zapis ciągu, nazywa się zapisem rekurencyjnym.